Pantheon, rzemieślnik wojny. Wysoko ponad chmurami, na Mount Gargantuan, mieszka plemię oddanego ludu znanego jako Stanpar, które czci walkę i wojnę jako przedostatnie formy sztuki. Stanpar pamiętają wojny run szalejące w Runeterze i wiedzą, że League of Legends może jedynie powstrzymać rosnące fale przemocy na pewien czas. Każdy członek plemienia wychowywany jest na zdyscyplinowanego i okrutnego wojownika, który decyduje się walczyć z Noxianami lub Demacianami tylko wtedy, gdy nierówny rozkład sił wynosi jeden do dziesięciu na korzyść wroga. Wojownicy Stanpar wyszkoleni są, by zabijać gołymi rękoma tak skutecznie, jak tylko pozwala na to sztuka walki, oraz zaciekle władać wieloma zabytkowymi broniami plemienia. Skarby takie przekazywane są z pokolenia na pokolenie, a w ich sercu zaklęta jest mistyczna natura Runeterry. Relikwie te są najgroźniejszymi, jakie istnieją, więc nie ma w tym nic dziwnego, że w League of Legends znalazły się za pośrednictwem Pantheona. Wojownik o kamiennej twarzy jest chlubą swego ludu, a jego, jego egzystencja hymnem na cześć sztuki walki. Pantheon odebrał jako zniewagę fakt, że mieszkańcy Valoran zawiązali organizację mającą zastąpić wojnę, zwerbowali do niej tak zwanych bohaterów, a przy tym wszystkim nie wzięli pod uwagę ludu Stanpar. Błogosławiony przez swoje plemię oraz uzbrojony w relikwie swoich przodków, wstąpił do League of Legends, żeby pokazać im prawdziwego wojownika. Nie dba o to, że przeciwko komu walczy, ani o sławę i prestiż bohatera League of Legends. Żyje wyłącznie dla tradycyjnej chwały bitewnej, dopóty będzie odczuwał niezaspokojone pragnienie zgładzenia wroga, dopóki będzie oddychał. Liczyłem na większe posiłki z ich strony. Pantheon, stojąc pośród rozgromionego batalionu Noxian.